Cześć, z tej strony Mateusz. Witam Was w moim krótkim podsumowaniu targów P G A dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ten odcinek zaliczę do cyklu zabaw ze sprzętem, gdyż skupię się na komputerach, konsolach i innych urządzeniach widzianych czy używanych przeze mnie w trakcie trwania imprezy. Za jakiś czas na kanale pojawi się obszerniejsza wersja podsumowania, zawierająca nieco więcej aspektów. Przechodząc do meritum, P G A w tym roku rozpoczęło się w piątek dwudziestego piątego października i trwało aż do niedzieli włącznie dwudziestego siódmego października. Przez te trzy dni było masę atrakcji, zabawy, a przede wszystkim możliwości obserwowania tego, czego de facto na co dzień nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Ponieważ wchodziłem od strony wschodniej, pierwsze co mi się rzuciło w oczy to stoisko z Farming Simulatorem dwadzieścia pięć czy najnowszym Gothiciem, do którego ustawiały się ogromne kolejki. Zwłaszcza w sobotę było to widać i czuć z tego, co widziałem i słyszałem, żeby zagrać najnowszego Gothica trzeba było stać w kolejce nawet półtorej godziny. Co dla prawdziwego fana nie jest niczym w porównaniu z najnowszymi, najlepszymi doświadczeniami, jaka ta gra może zaoferować. Obok stoiska z farmingiem stały dwa potężne klasy i stojąc obok nich czułem naprawdę ogromny respekt, widząc, że opona, która jest tak naprawdę jednym z nośników tegoż klasa, jest większa ode mnie. To tylko człowiek sobie może wyobrazić, do jakich zastosowań ten sprzęt został stworzony. Niedaleko Gothica można było pograć sobie w Kingdom Come Deliverance dwa, którego premiera jest zaplanowana na przyszły rok. Z uwagi na to, że jest to przedpremierowe wydanie demo gry, był całkowity zakaz fotografowania i kręcenia filmów właśnie z rozgrywki. Nic dziwnego, no potrzebujemy jednak mimo wszystko trochę czasu, aby samemu pograć w tą grę. Osobiście nie jestem fanem gier R P G, ale postanowiłem spróbować i stałem w kolejce dobre pięć dziesięć minut, ponieważ w niedzielę akurat była tam dość mała obsada. No i okazało się, że po tak naprawdę dziesięciu do piętnastu minutach udało mi się w grę zagrać. Demo trwało równe dwadzieścia minut, tyle mogliśmy zagrać i powiem tak, graficznie mi się ta gra podobała. To jest zresztą kolejna gra, która w pewien sposób prowadzi Ciebie za rączkę, to znaczy pokazuje Ci, co zrobić od punktu A do punktu B, jak przejść, jaką trasą i tak dalej, ale sama rozgrywka, sam ten początek już w pewien sposób mnie zainteresował. Uważam, że jeżeli byłbym fanem gier R P G, myślę, że tą grę kupiłbym i samą swoją jakby marketingową stroną Ta gra zrobiła na mnie wrażenie i kupiłbym ją, no ale nie jestem fanem R P G, no to ja jej nie kupię. W tej samej części targu były jeszcze rozgrywane Mistrzostwa Polski w Tekkenie, a zaraz obok dwa stoiska z Dragon Ballem, więc fani anime również mieli coś dla siebie. Więcej mojej uwagi przykuły stoiska w hali obok, gdzie rozstawione było między innymi Lego czy Nintendo. No właśnie na stoisku duńskich klocków rok temu zobaczyłem ogromnego Bowsera, który co jakiś czas poruszał się. W tym roku postawiono na doktora Eggmana, głównego antagonisty z gry o niebieskim jeżu. Oprócz tego stoisko Sim Center Poznań, lokalnej firmy sim racingowej, która postawiła takie oto fantastyczne stoisko do jazdy. Posłuchajcie i popatrzcie sobie. Już z samej obserwacji pracy, działania tego stanowiska człowiek miał frajdę. Ja osobiście podobne stanowisko przetestowałem rok temu. Był rozstawiony Ragnar Simulator, na którym przejechałem dwa okrążenia po torze Brands Hatch G P i no uwierzcie mi, że podobne odczucia miałbym pewnie na tamtym stanowisku, gdyż tam wszystko działało praktycznie hydraulicznie, począwszy od pedałów, a kończywszy na poruszaniu się od samego fotela. Porozstawiane kilka stoisk miał Asus ze swoim R O G Ally X, natomiast handheldy, przynajmniej te najnowsze, nie za bardzo mnie interesowały w tym roku, dlatego odpuściłem sobie badanie tego terenu. Coś konkretnego działo się w halach pięć i pięć A, bowiem to tam rozstawiło się najwięcej sprzętu. Sprawdziłem dwa symulatory. Jeden na stoisku firmy Thrustmaster, na którym odpalono Assetto Corsa Competizione i po torze Hungaroring poruszałem się jakąś G T trójką, ale za Chiny nie pamiętam, co to był za samochód. Uwierzcie mi, że sterowanie na takim stoisku, na takim, za pomocą tych, tej kierownicy tej, i tych manipulatorów było naprawdę trudne, szczególnie wciskanie sprzęgła czy hamulca. Uwierzcie mi, że naprawdę dużo siły trzeba użyć, żeby to auto hamowało, ale jednocześnie trzeba uważać, żeby nie doprowadzić do zblokowania kół. Coś cudownego i uważam, że jeżeli podobnie sterowanie wygląda prawdziwym samochodem, to sim racing w pewien sposób oczywiście oddaje prawdziwe doznania, których nie jesteśmy póki co jeszcze w stanie przeżyć, natomiast w zaciszu domowym takie stanowisko jak sobie złożymy, będziemy mieli z niego naprawdę sporo frajdy. Drugi znajdował się na stoisku Monster Energy z odpalonym Assetto Corsa. Tam ścigałem się z graczem, który akurat siadł w tym samym momencie co ja, po torze Nürburgring, ale tam była bodajże jakaś G T cztery, B M W G T cztery. Nie wiem, kurczę, konkretnie jaki to model, zapomniałem, tam te informacje też dość szybko przesuwały się. W każdym razie ścigaliśmy się w wyścigu bodajże trzyokrążeniowym i udało mi się ten wyścig wygrać z ponad bodajże dwudziestosekundową przewagą. Ale same odczucia były bardzo podobne do tych z stanowiska Thrustmastera. Przy okazji ciekawostka, na stoisku Monster Energy znajdował się minibarek, przy którym można było kupić energetyk. Zgadnijcie, po jakiej cenie za puszkę półlitrową.
osiemnaście złotych.
Ile?
Cena tak absurdalna jak wyciszanie Brauna w trakcie jego wypowiedzi w Parlamencie Europejskim. W ogóle tak przechodząc między stoiskami czułem się jak w takim mini miasteczku, tylko że zbudowanym <laughs> ze sprzętu komputerowego. A a propos samego sprzętu, to warto wspomnieć o stoisku firmy N T T, która miała swoje, swoją małą scenę i wystawione na zewnątrz różne obudowy, które możecie sobie zobaczyć. Rok temu również stali z różnymi właśnie wersjami obudów. W tym roku ponownie mnie zaskoczyli, bo podskoczyli o poziom wyżej według mnie z finezyjnością. Zresztą zobaczcie sobie sami. Z kolei na stoisku firmy Husaro stał taki egzemplarz. Komponenty wewnątrz obudowy okraszonej akcentami z najnowszych zestawów LEGO Fortnite. Z kolei w mini sklepiczku można było zakupić klapki z logo Komputronika. Niestety w tym roku już w piątek wyprzedały się jak ciepłe bułeczki. Myślę, że fani pamiętali ubiegłoroczne wydanie tych klapek i chcieli sobie po prostu kupić z tego roku również pamiątkę. No ale jak widać, my byliśmy z Kajetanem w piątek bodajże, bo po godzinie dwunastej już tych klapek nie było, co oznacza, że albo wzięli za mało, albo ludzi aż tyle było i że mogli po prostu wykupić cały towar. Zaraz obok mieściło się stoisko firmy Lexar, która produkuje dyski S S D czy pamięci RAM. Na tym stoisku można było zagrać w grę dziesięć sekund. Wystarczyło zatrzymać stoper, który wyświetlał się na ekranie w czasie równym wynoszącym dziesięć sekund, bez tam różnic co do dziesiętnej czy setnej części sekundy i dzięki temu można było wygrać nagrodę. Podjąłem to wyzwanie, każdy miał trzy próby. Moja pierwsza próba zatrzymała się na dziewięć sekund dziewięćdziesiąt dziewięć setnych. Niby blisko, ale jednak nie wystarczyło. Druga próba dziewięć dziewięćdziesiąt cztery i trzecia dziewięć dziewięćdziesiąt jeden, czyli jest każda kolejna gorsza. Byłem naprawdę bardzo blisko w każdej z nich, no ale trudno, no nie udało się wygrać. Natomiast to tylko pokazuje, jak tutaj ważny w tej grze jest po prostu refleks. Oczywiście nie można pominąć wielkiej sceny, na której rozgrywały się panele dyskusyjne, ale ja skupię się na stoisku firmy R T V Euro A G D, która rozstawiała własną scenę, na której rozgrywano turniej C S dwa wspierany sprzętowo przez firmę L G. I okazuje się, że obok stoiska R T V Euro A G D stał również Samsung, który miał wystawione najnowsze modele z serii Galaxy S, Galaxy Z czy swoich tabletów. Nieco dalej mnie i wartownika zaczepiła pewna przemiła dziewczyna, która zachęciła nas do przetestowania cichych klawiatur mechanicznych firmy Dark Project. Niewiele myśląc, udaliśmy się na ich stoisko, gdzie zobaczyliśmy bardzo małe pomieszczenie, zresztą bardzo dobrze wygłuszone, w którym znajdowało się kilkanaście modeli klawiatur, które można było sobie wyklikać, przetestować według własnych potrzeb.
Mi osobiście przypadła do gustu ta wersja, kolorystycznie bomba, natomiast spośród wszystkich tych modeli była ona najcichsza. Niestety wszystkie prezentowane klawiatury były w wersji krótkiej, to znaczy bez części numerycznej. Osobiście troszkę się zawiodłem, ponieważ myślałem o zakupie takiej jednej, natomiast zostałem zapewniony o tym, że producent wie o tym i będzie w przyszłości oferował już wersje pełnowymiarowe. Oprócz tego po drugiej stronie znajdowała się miniscena, na którą można było wejść i sprawdzić się w tak zwanym mistrzu klawiatury, czyli szybkim i bezbłędnym pisaniu słów na klawiaturze. W ciągu trzydziestu sekund mieliśmy napisać jak największą ilość słów, którą widzieliśmy na ekranie. Po minięciu tego czasu program pokazywał nam wyniki, obliczał oczywiście te dane w locie, czyli szybkość, czas pisania i pozostałe inne parametry, które można było sobie podejrzeć. Przy okazji wizyty w tamtej części kilku sprzedawców oferowało swoje gry używane na różne platformy. Mi udało się wyhaczyć następujące egzemplarze. Rayman dwa w polskiej wersji językowej na P C ty, który kosztował mnie sto złotych. W środku oczywiście oprócz samej gry znajduje się instrukcja w języku polskim, która tak naprawdę dopełnia w całości ten okaz. Oprócz tego Toka dwa na PlayStation jeden, która kosztowała mnie osiemdziesiąt złotych. Oczywiście w środku oprócz samej gry znajdują się także również instrukcje i pewne dodatki reklamowe. Mam nadzieję, że ten okaz, można powiedzieć okaz, uzupełni moją kolekcję gier na PlayStation jeden. No i coś, co bardzo lubię, co często się pojawia i co czasami pojawia się na moich streamach, mianowicie SingStar. W tym wypadku jest to wersja z samymi piosenkami Abby, dwadzieścia pięć piosenek na PlayStation trzy za czterdzieści złotych. A teraz danie główne, coś, czego mi brakowało rok temu na P G A, a w tym roku dostałem. Ogromne stoisko z retro konsolami, komputerami i automatami. Ta część hali została podzielona na kilka sekcji. W pierwszej z nich znajdowały się konsole, począwszy od Atari dwa tysiące sześćset aż po PlayStation dwa. Wszystkie te konsole były podłączane do telewizorów czternastocalowych, kineskopowych, aby oddać troszkę klimatu. Pierwsza sekcja od dwóch pozostałych została oddzielona minisceną, na której odbywały się wywiady i panele dyskusyjne, głównie w temacie starszych gier. Myślę, że geekowcy czuliby się tam jak u siebie w domu. Na pozostałych dwóch sekcjach znajdowały się retro pecety z odpalonymi takimi klasykami jak Quake trzy czy Doom oraz retro komputery, na przykład Commodore sześćdziesiąt cztery czy Z X Spectrum oraz ich nowsze odpowiedniki w postaci emulatorów. Za nimi znajdowała się sekcja z mini automatami, ale także taka P R L-owska ścianka z kanapą, stolikiem i starym telewizorem Unitry, tylko zapomniałem, jaki to jest model. Obok znajdowała się przeszklona gablota, w której znajdowały się dwa egzemplarze konsol od Nintendo. Pierwsza to Nintendo Virtual Boy, taki technologiczny przerywnik między S N E S-em a Nintendo sześćdziesiąt cztery, konsola stawiana na dwóch nogach, którą grało się patrząc przez taki dość duży okular, który zresztą możecie zobaczyć na zdjęciu, a druga konsola to Color T V Game, jedna z pierwszych konsol oferowanych przez Nintendo, jeszcze przez nich nieprodukowanych.
Pomiędzy nimi znajdowała się gra Video Challenger, która swoją fabułę posiada na kasecie V H S. Istny majstersztyk, a to jest akurat gra z lat osiemdziesiątych. Na tamtej sekcji spędziłem dość dużo czasu. W pierwszej kolejności starałem się zagrać na tych konsolach starych, których nie miałem przyjemności dotknąć czy zobaczyć, a tym bardziej na nich pograć. A było to Atari dwa tysiące sześćset, na nim był odpalony Pac-Man i naprawdę można było poczuć ten klimat, ten joystick, ta twardość tego joysticka w przesuwaniu lewo, prawo naprawdę ogromna. Ja się nie dziwię, że osoby, które wspominają na przykład czasy Commodorka czy właśnie Atari, mówiły o wielokrotnie złamanych przyciskach czy tych joystickach. Nic dziwnego, trzeba było użyć naprawdę sporej ilości siły, żeby ten joystick działał, a złamane drążki tylko potwierdzały to, że czasami gra potrafiła być pełna emocji. Oprócz tego zagrałem na Pegasusie, obecnym w Polsce w latach dziewięćdziesiątych. Akurat tam była włożona składanka Quattro Sports od Codemasters, więc niewiele patrząc wybrałem Soccera. Pograłem sobie przez dobrych pięć minut w tą gierkę i naprawdę cieszyłem się każdą sekundą, mając w dłoni pad tej konsoli. Coś, co może dla Was wydawa się dziwne, ale dla człowieka, który urodził się w latach dziewięćdziesiątych i który miał podróbki, podróbki, podróbek tego urządzenia, no naprawdę warta uwagi przygoda, która pewnego rodzaju spełniła się właśnie podczas tego P G A. Mając świadomość to, że polska firma Bobmark sprowadzała z Chin urządzenie, które teraz jest kultowe, to naprawdę orzeźwiające doświadczenie. Odpaliłem sobie także na Commodore sześćdziesiąt cztery grę River Raid i powiem szczerze, że ta wersja w porównaniu do Pegasusowej, tudzież N E S-owej, no różni się graficznie, delikatnie, ale różni się i uważam, że na Commodorku, którego kiedyś chciałem sobie kupić, myślę, że taka, taka chęć zagrania we mnie przynajmniej częściowo została spełniona. Nacieszyłem oko, nacieszyłem siebie wewnętrznie tym, że mogłem pograć sobie na tym sprzęcie i uważam, że to naprawdę super sprawa, że takie konsole i takie komputery tam się właśnie pojawiły. To tu również po raz pierwszy na żywo ujrzałem iMac'a G trzy, komputer typu all-in-one od Apple'a. Wygląd systemu macOS dziewięć był mi wcześniej znany, ale zobaczyć coś takiego na żywo to zupełnie inna sprawa. Na komputerze było odpalonych kilka okienek, ale jedno przykuło moją uwagę. A było to okienko z otworzoną zawartością napędu optycznego. W nim znajdowała się płyta z grą Quake, którą niewiele myśląc postanowiłem odpalić. No i przyznam szczerze, że po kilku minutach rozgrywki stwierdziłem, że sprzęt Apple'a do gier no niezbyt się nadaje. Graficznie może i dobrze gra wyglądała, ale ilość klatek nie była powalająca, tam w okolicach dwudziestu do dwudziestu pięciu, tak na oko, rzecz jasna, tam było, co nieco zmniejszało doznania korzystania z tej gry. Na plus natomiast mogę przyznać, że obraz wyświetlany na pulpicie był bardzo ostry i bardzo płynny. Patrząc z perspektywy czasu, nie dziwię się, że takie sprzęty niedostępne w komunistycznej Polsce w latach dziewięćdziesiątych robiły furorę na ówczesnych dzieciakach i dorosłych. Klimat tamtych lat świetnie oddają słowa wypowiedziane przez Dark Archona w jego filmie o historii PlayStation jeden.
Na początku lat dziewięćdziesiątych w Polsce wszystko stało na głowie. Nowo powstała Trzecia Rzeczpospolita w szaleńczym tempie nadrabiała technologiczne zaległości ostatnich dekad. Dziesiątki lat zachodniego rozwoju niczym jedna bezkształtna masa napływały nieprzerwanie do kraju. Cztery generacje konsol współistniały w tej dziwacznej, anachronicznej bańce.
I dokładnie tak się czułem, przechodząc między stoiskami i biurkami, słysząc w tle dźwięk piszczenia kineskopowych monitorów i telewizorów. Przed nagrywaniem tego odcinka, przeglądając zdjęcia, natrafiłem na to, co tygrysy za granicą lubią najbardziej, czyli polski akcent.
I, you must got kurwa some code because I not give you kurwa this P C kurwa.
Wśród wykonanych fotek na jednym z nich pojawił się komputer polskiej produkcji unipolbrit dwa tysiące osiemdziesiąt sześć, produkowany przez gdańską firmę Unimor przy współpracy polonijnej firmy P Z Polbrit International z części Timexa T S dwa tysiące sześćdziesiąt osiem sprowadzanych z Portugalii. Dzięki temu zdjęciu jestem bogatszy o wiedzę o polskich konsolach, bo wcześniej znana mi była tylko historia polskiego T V G dziesięć produkowanego przez wrocławskie Elwro i później Ameprod. Aż żałuję, że nie stanąłem przy tym komputerze na dłużej, no i nie pograłem w odpaloną gierkę, no i też nie przyjrzałem mu się z bliska, ale uwierzcie mi, że jeszcze ku temu będzie dobra okazja, zwłaszcza że ten komputer jest, można powiedzieć, takim polskim odpowiednikiem Z X Spectrum. Sam Timex T S dwa tysiące sześćdziesiąt osiem to była, powiedzmy sobie szczerze, kopia Z X Spectrum, no a na bazie tej kopii została stworzona polska kopia, czyli jakby nie patrzeć, ówczesna myśl technologiczna to nic innego jak reverse engineering i kopiowanie zachodnich rozwiązań. I tym optymistycznym polskim akcentem chciałbym Wam podziękować za obejrzenie tego materiału. Weekend w Poznaniu był udany, co zresztą widać po mojej minie. Mam tylko nadzieję, że te targi nie umrą w kolejnych latach, bo szkoda by było stracić taki fajny punkt rozrywki na, na mapie Polski i na mapie świata, ale o tym, dlaczego tak mówię, to dowiecie się z dłuższej wersji podsumowania. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli ktoś nie zasubskrybował kanału, to może to zrobić, klikając w ten czerwony guzik. Wpadnijcie również na mój serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w następnym filmie.